Pomimo tego, że jesteśmy pluszakami, też lubimy spędzać czas nad morzem. Może nawet później się pokąpiemy, a potem wyschniemy. Dziś są super fale nad morze i korzystamy z nich. Bawimy się świetnie. Jeszcze nie koniec naszej nadmorskiej podróży. A teraz się trochę opalamy. Spędzamy czas na słońcu i łapiemy naturalną witaminkę D. I dołączył do nas Stitch. Hej, hej! Oraz nasza przyjaciółka Barbie. Cześć! Byliśmy też razem na Mazurach z Barbie. Dokładnie. Dzisiaj korzystamy z pięknej morskiej pogody. Wszyscy się dobrze bawimy. Jesteśmy oczywiście nasmarowani filtrem. Oczywiście, to jest podstawa. Wypiliśmy też już dużo wody. No i teraz troszeczkę jeszcze korzystamy ze słońca. Oczywiście popływaliśmy w morzu i ulepiliśmy piękne zamki. Tak, morze jest super. Policzycie z nami babki z piasku? Liczymy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. Aż tyle. Tyle naliczyłam, ale nie wiem, czy dobrze. Mam nadzieję, że tak. Lubimy lepić babki z piasku.
A oto kolejny zamek z naszej kolekcji. Morze, plaża, budowanie zamków. Tak to wygląda.